Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Otwieram posiedzenie Komisji Infrastruktury. Witam Panie i Panów Posłów oraz wszystkich zaproszonych gości. W szczególności bardzo serdecznie witam Pana Ministra Webera wraz ze współpracownikami. Stwierdzam kworum. Przedmiotem dzisiejszego posiedzenia, zgodnie z przedstawionym porządkiem, miało być, ma być rozpatrzenie rządowego projektu ustawy o zmianie ustawy – Prawo o ruchu drogowym oraz niektórych innych ustaw zawartym w druku numer tysiąc pięćset cztery. W imieniu Prezydium Komisji przedstawiam wniosek o powołanie podkomisji nadzwyczajnej do rozpatrzenia projektu z druku tysiąc pięćset cztery. Czy jest sprzeciw do propozycji Prezydium o powołaniu podkomisji? Nie widzę. Proponujemy jedenastoosobowy skład podkomisji. Czy jest zgoda? Sprzeciwu nie słyszę. W związku z powyższym proś, proszę poszczególne kluby o zgłaszanie propozycji personalnych. Proszę bardzo, pan poseł Król.
No, przepraszam, nie zalogowałem. Panie, Panie Przewodniczący, Wysoka, Wysoka Komisjo, w imieniu Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości zgłaszam następujące kandydatury do podkomisji. Pani poseł Kurowska, pan poseł Rychlik, pan poseł Śnieżek, pan poseł Warwas, nestor naszej komisji i polskiego parlamentaryzmu, pan poseł Jerzy Polaczek i moja skromna osoba. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Pozwolę w imieniu klubu Koalicja Obywatelska zgłosić pana posła Macieja Laska, pana posła Dariusza Jońskiego oraz pana posła Krzysztofa Truskolaskiego. Lewica.
Panie Przewodniczący, w imieniu Lewicy chciałbym zgłosić swoją kandydaturę. Dziękuję.
Dziękuję, pan Maciej Kopiec i Polskie Stronnictwo Ludowe, Koalicja Polska.
Bo nie ma reprezentantów.
Nie ma przedstawicieli Koalicji Polskiej, więc jeśli nie usłyszę sprzeciwu, choć nie, państwo już z, zgłosili sześć kandydatur. Czy ktoś z niezrzeszonych posłów chciałby wejść w skład podkomisji?
A Stefan Krajewski
A kto to jest?
z, ko- z Koalicji Polskiej.
Tylko bez jego zgody to możemy go powołać?
On na pewno się zgadza. Już ustalam. Już ustalam. Moment.
To minuta przerwy na ustalenie.
Czyli pan poseł Krajewski ze strony Polskiego Stronnictwa Ludowego. Czy jest zgoda na taki skład podkomisji? Sprzeciwu nie widzę. Czy może ktoś chciałby się jeszcze zgłosić? Nie widzę. W związku z czym przez aklamację przyjmuję skład tej komisji, podkomisji i proszę pana posła Polaczka o głos.
Informacja, informacja tylko natury organizacyjno-technicznej. Z tego, co sygnalizował sekretariat komisji, powołanie podkomisji nastąpi w czwartek. Ukonstytuowanie, przepraszam, ukonstytuowanie podkomisji do rozpatrzenia tego projektu ustawy zawartego w druku tysiąc sześćset osiem.
Konstytuowanie.
Natomiast przewidywany termin posiedzenia w przyszły tydzień, środa, godzina dwunasta. Tak, żeby Państwo ewentualnie sobie już to mogli tutaj za-, zanotować.
Dziękuję serdecznie. Powołaliśmy podkomisję i zanim zamknę posiedzenie komisji, proszę pana ministra Webera o głos.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, jeżeli mogę jedno zdanie, jestem przewidziany do delegacji Ministerstwa Infrastruktury, która ma wybrać się na Litwę od dwudziestego bodajże do dwudziestego drugiego chyba października, także jeżeli nie będę musiał jechać, to, to, to nie pojadę i ta komisja za tydzień w środę będzie mogła się odbyć, ale zastrzegam, że, że na razie jestem w składzie delega-, delegacji, to może będę informował pana czy przewodniczącego, czy wiceprzewodniczących z naszego klubu o tym, czy, czy, czy co, co z tym wyjazdem. Dziękuję bardzo.
Myślę, że po ukonstytuowaniu się podkomisji to już wówczas przewodniczący bądź przewodnicząca podkomisji ustali dogodny termin dla członków podkomisji, jak i dla pana ministra. Na tym zamykam posiedzenie Komisji Infrastruktury. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.